Całkiem dobrze idzie bez nagrywania. Jak włączę nagrywanie, to jest masakra. Dobra, pauzuję. Dobra, powracam do was. Jak widzicie, śpię pod mostem. O Boże, znowu lagi. Dobra, pokażę wam, jak ten most mniej więcej wygląda. Coś takiego stworzyłem sobie. Może jest to niezbyt symetryczne, ale nice, mi się podoba. W moim kolorze. Mój kolor fioletowy. Dobra, lecimy do góry. Tak to wygląda. Na serwery myślę, że fajne rozwiązanie. Aha, to będę musiał chyba poprawić, bo tu się da wyskoczyć. Dokładnie tak. Tu można wypaść, więc ja to poprawię zaraz. Dołożę tu te oto właśnie, co mam w ręku. Płytki. <clears throat> No, myślę, że to fajnie wygląda. O, tu jest błąd. Widzicie, jak to bywa. Tu mam nieskończone. Powinno być takie. Ale cóż. <laughs> Zaraz to wszystko dokończę. Myślę, że fajnie to wygląda na serwery, zacne rozwiązanie. Tu jakaś rzeczka, wiecie, o co chodzi. To nice, nice, fajnie to wygląda według mnie. Wiadomo, mogłoby być lepsze, no ale jest dobra. O, nic nie widzicie? No tajnie jest, dobra. Ja sobie to dokończę i wrzucam to na YouTube'a. Nie wiem, czy dorobić wodę? Chyba nie będę dorabiał. Kia, nowe items. O, jeszcze się tym nie bawiłem, trzeba spróbować. Aha, nie zespawnię sobie ci tego, bo mam peaceful. Ale sobie mogę zespawnować kogo? Krowę. Spawn krowa. Ziom, zajebiste. Ten. Dobra. Zrobię jakieś farmę może, coś takiego. I chyba to by było na tyle. Nie spodziewajcie się dużo tych odcinków ode mnie, bo widzicie, jaki jest stan tego filmiku. Slideshow po prostu. No leć!
O, udało się. Takie mam lagi, że nie ogarniam. Nawet spacji. Dobra. Jakbym dostał nowe ramy, kupił, dokupił, od kogoś pożyczył się, nie wiem, cokolwiek. I kartę graficzną muszę załatwić. Jak to zrobię, będzie na pewno więcej. Jak nie będzie lagowało. Bandicam widzę nagrywa. Fraps nie chciał. Więc polecam bardzo Bandicam. On jest chyba do ściągnięcia za free. I to nie jest pirat, tylko jakiś freeware? Chyba tak. Jest to freeware i możecie sobie go ściągnąć w linku z opisu. Albo gdzieś tutaj wam dam. O, na tym Stonebricku. Pyk, tutaj będzie link. Cała kostka będzie link. Tak, o, dobra. Lecim tu jeszcze ponaprawiać. Zaraz to zmontuję. I będzie gicior. Także może jakiś audiolog będzie o nowym kanale, który będę zakładał. I już chyba mam nazwę na niego. Zobaczymy, jeszcze pomyślę nad nią. A w szkole zamiast się uczyć, to wymyślam nazwę na kanał. No ale bywa. Są rzeczy ważne i ważniejsze. <laughs> Nie wiem, żartuję. Uczyć się trzeba. A mi to nie bardzo idzie. Także będę już kończył. Pożegnać, tam krowa poszła. No, pojawiła się znowu. I patrz, i nie ma, jest, nie ma, jest. Dobra, nie bawię się już. Może radio Karbal zrobimy. <laughs> Nie wiem, czy Karbal będzie teraz. Dobra, nie piernicz już, debilu. Dobra, żegnamy się. Tu, oto stąd. I wszystkiego dobrego. Na razie.